Komentarze tygodnia.
Siema, witam was na kanale, na którym znajduje się tylko jeden kadr, jedno rozwalone krzesło i jeden utalentowany, swoją drogą niezwykle utalentowany prowadzący, którego zapewne już subskrybujesz. Jednak to nie ta niesamowitość jest tematem dzisiejszego odcinka. Nie ona? A zatem co? Jest nią tutorial odnośnie kolorowania włosów. Zapraszam! No, także po tym niezwykle energetycznie oszałamiającym wstępie możemy przejść do właściwej części filmiku, więc przedstawiając się, ja jestem Art i dzisiaj pokażę Ci, moja droga rybko, jak w efektywny i efektowny sposób kolorować włosy. Ja będę używać do tego programu Clip Studio Paint, ale bez obaw. Będę używać tylko i wyłącznie podstawowych pędzli, dzięki czemu każdy będzie mógł odwzorować ten sam efekt niezależnie w jakim programie graficznym. Jeżeli chodzi o darmowe programy, to Krita moim zdaniem się do tego całkiem nieźle nada. Także szybko przejdźmy do pierwszego rozdziału, jakim są
Now we can wash the old brush. And if you've painted with me before, you know this is the fun part of this whole technique.
przybory, jakich będziemy używać w dzisiejszym odcinku to G-Pen, czyli taki jednolity pędzel o dosyć ostrych zakończeniach. Następnie mamy spray, ważne, aby był w wersji soft, czyli po prostu miękki. A ostatnie dwa pędzle, jakich będziemy używać, to blend i blur. Ja zostawię wam jeszcze tę tabelkę z tymi pędzlami na chwilę przed waszymi oczami, żebyście sobie mogli dokładnie sprawdzić, jakie to są pędzle i znaleźć je w waszym Clip Studio lub po prostu znaleźć sobie wasze odpowiedniki w waszym programie graficznym. Nie dziękujcie. No, kiedy nasze pędzle są już poukładane, możemy przejść do...
Spróbujmy uporządkować teraz nazewnictwo w kolorach i jak szukać tych kolorów konkretnie.
Więc tak, kiedy mówię o line arcie, to nie mam na myśli samego obrysu, czy znaczy samego stylu obrysu, a raczej to, co z tym obrysem zrobimy. Dodatkowo jest to tylko i wyłącznie moje personalne upodobanie, a skoro jest moje, to oznacza, że jest najlepsze. Więc to, co sugeruję wam zrobić, to po pierwsze podzielcie line art włosów i twarzy na dwie osobne warstwy i tą, na której macie włosy, zmniejszcie jej przezroczystość i przelećcie lekko miękką gumką. Dzięki temu bardziej będziecie pracować kolorem i formą, a nie obrysem tych włosów. Jest to proste i zajmie wam naprawdę parę sekund.
Następnie stwórzcie sobie swoją własną paletę kolorów. Możecie wybrać jaki tylko kolor chcecie. Ja personalnie wybrałem pomarańczowy, ponieważ wiecie jak to jest. Rude kobiety mało mnie obchodzą, personalnie najbardziej podoba mi się czarny kolor włosów, ale na czarnym średnio jak mam wam pokazać paletę kolorów. Znaczy, da się, ale będzie biedna. Wracając, paletę kolorów tworzymy w taki sposób, że wybieramy sobie jakiś kolor na naszym kole barw i kładziemy na kartkę. Następnie przesuwamy kolor lekko w dół, kręcąc przy tym tym wichajsterkiem. Wiem, że może nie jest to wytłumaczenie w najbardziej fachowy sposób na świecie, ale luz, kiedy to mówię, to przy okazji cały proces wyświetla wam się na ekranie, więc nawet bez słuchania mnie ogarniecie, o co chodzi z tworzeniem tej palety kolorów. Kiedy już wybraliście sobie swoje pierwsze 6 kolorów do naszej palety, możecie zauważyć, że siódmy z nich odstaje nieco od reszty. Dzieje się tak, ponieważ jest to kolor światła pośredniego, który będziemy używać w niewielkich ilościach w najciemniejszych partiach naszych włosów. Brzmi to dosyć skomplikowanie, ale nie martwcie się, jest to bardzo, bardzo proste. Aby go stworzyć, znowu przesuwamy kolor na naszym kole barw nieco w dół, a następnie przechodzimy do niebieskich tonów. Jak bardzo niebieskich, to już zależy od was. Dobrze, kiedy mamy już przeczyszczony line art oraz wybrane kolory, możemy zabrać się za położenie koloru podstawowego, który będzie naszą bazą do dalszych działań. Ja szybko go sobie teraz nakładam, a w momencie, w którym to robię, wy też możecie się za to zabrać, ponieważ krótko po tym przechodzimy do kolejnego kroku, którym jest.
Całe życie ciągle drugi. Nawet jak gdzieś pierwszy byłem, czułem się jak drugi, kurwa.
Dobrze, więc zanim zabierzemy się za kładzenie drugiego koloru, pamiętajcie, aby na warstwie, na której będziecie pracować, włączyć coś takiego jak Lock Transparent Pixels. Dzięki czemu będziecie pracować tylko i wyłącznie na tej warstwie, nie wychodząc poza krawędzie włosów. Kiedy to już zrobicie, to za pomocą sprayu lub G-Pena zaznaczcie sobie te cztery elementy, które ja zaznaczyłem na filmie, a są nimi czubek głowy, pasek tuż pod nim, końcówka grzywki oraz końcówki dolnych włosów. Robimy to, aby zaznaczyć, w których momentach włosy będą ciemniejsze. Pamiętajcie, żeby nie zaznaczać ich jakoś bardzo przypadkowo, a kierować się jednak ułożeniem fryzury, jaką narysowaliście. Dzięki temu efekt będzie bardziej naturalny.
Kiedy wstępne zaznaczenia mamy już za sobą, to za pomocą G-Pena rysujemy takie oto pasma włosów o ostrych zakończeniach z obu stron. Drugi kolor możemy również położyć na włosy, które są schowane z tyłu i nie oświetla ich słońce. To, co mogę wam polecić, to to, aby podczas rysowania tych trójkątnych punktów uważać na symetrię. W sensie unikajcie jej jak przedszkolak pana w płaszczu po zajęciach, ponieważ w przeciwnym razie, jeżeli te linie będą zbyt podobne do siebie, czyli będą się na przykład kończyć w tych samych miejscach lub wszystkie będą podobnej grubości i długości, to wasze oko wyłapie ten wzór, przez co całość będzie wyglądać bardzo nieautentycznie. Także skupcie się i nie śpieszcie się i bawcie się tym procesem, ponieważ w zależności jak dobrze pójdzie wam ten etap, tak samo wyjdzie ta fryzura jako całość. Zanim przejdziemy dalej, puszczę wam jeszcze speedpaint, abyście mniej więcej ogarnęli, jak to wygląda, a po jego zakończeniu przejdźmy do kolejnego etapu. No, po skończeniu powinno wam wyjść mniej więcej coś takiego. Wiem, że póki co wygląda to dosyć płasko, ale nie martwcie się. Dopiero zaczynamy, jeszcze zrobimy z tego niezłe cudeńko. Zwłaszcza, że przechodzimy do kolejnego etapu, jakim jest...
Dzisiaj pogadamy o tym, jak ostrzyć noże. Zaczynamy.
Wiem, że nazwa tego etapu brzmi, jakby nie miała sensu, ale nasze życie też go nie ma, więc na chuj się spinasz. To, co masz teraz zrobić, to dosłownie to samo, co jest w tytule. Po prostu weź swój pierwszy, podstawowy kolor, a następnie spraw, aby punkty, które zrobiłeś łaś na początku, były jeszcze bardziej ostre. Dodatkowo nie poprzestawaj na tym i gdzieniegdzie możesz nawet poprzecinać narysowane przez siebie wcześniej pasmo w celu lepszego zdefiniowania jego kształtu. Naostrz je na końcach, jak i na początku, tak, aby były ostre, niczym sam prowadzący tego programu. Tutaj również nie spiesz się i baw się samym procesem. Etap jest tak prosty, że nie mam w nim nic więcej do dodania. Po prostu naostrz te punkty, oczywiście również używając naszego niezawodnego G-Pena. To co? Ostrzymy i widzimy się za chwilę.
No, naostrzone perfekcyjnie, to teraz nie odchodź, bo przechodzimy do kolejnego etapu, jakim jest...
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Kiedy przechodzimy do tego etapu, pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, jest wybranie narzędzia blur i przejechanie nim po końcówkach włosów. Tych na dole i tych na czole i nigdzie więcej. Robimy to, ponieważ chcemy pozbyć się widocznych śladów pędzla, jakie powstały podczas wypełniania tych obszarów kolorem, a pozbywamy się ich, ponieważ chcemy stworzyć taką zbitą, jednolitą masę włosów. Na pierwszy rzut oka nie widać żadnej różnicy, jednak uwierzcie mi, to naprawdę pomaga, więc zróbcie to. A pamiętacie te końcówki cieni, które kazałem wam ostrzyć w poprzednim etapie? To teraz chcę, żebyście je lekko zblendowali takim ruchem do przodu i do tyłu, do przodu i do tyłu, do przodu i... Ej, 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 ej. Spokojnie. Schowaj te widły. I się skupcie. W tych górnych częściach włosów robimy tak tylko z niektórymi włoskami, a mianowicie tymi, które waszym zdaniem wybijają się trochę bardziej. Kiedy już wyhaczycie włosek, który waszym zdaniem wybija się trochę za bardzo, to blendujecie go właśnie takim ruchem do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. I tak robicie tylko z niektórymi włoskami. Pamiętajcie o tym, żeby nie blendować wszystkich włosów, które wcześniej naostrzyliście, tylko te takie... No, to już powtarzam się, ale po prostu wyblendujcie te, które waszym zdaniem wybijają się trochę za bardzo. Kiedy stwierdzicie, że wystarczy już blendowania tych pojedynczych włosków, możemy zabrać się za blendowanie dużo większych powierzchni. Chodzi nam głównie o, a nawet tylko i wyłącznie, o te dolne części poszarpanych krawędzi. Chcę, abyście za pomocą blendu przenieśli ten kolor tak w dół.
Nie chcę, żebyście pokrywali cały kosmyk blendem, tylko stosowną jego część. I zróbcie tak z bocznymi kawałkami włosów oraz z dolną częścią tego pierścienia, który znajduje się pod czubkiem głowy. Pokażę wam to jeszcze przez chwilę w normalnym tempie nagrywania, abyście mniej więcej ogarnęli, o co chodzi, i za chwilę przejdziemy do piątego już etapu, o którym już za chwilę. No to jeszcze trochę chwila normalnego tempa, żebyście ogarnęli, jak ten ruch mniej więcej wygląda i o co chodzi w tym etapie. A ja zaraz przyspieszę to i będziecie mogli podziwiać speedpaint i przechodzimy dalej. Także widzimy się zaraz. No, ten etap jest już za nami, więc przejdźmy do
Z czym by innym, z rysowaniem. Dzisiaj będzie kontur, obrys i różne techniki, z jakich można korzystać, by
blend i obrys, moi drodzy. Jej! Wiecie, co to oznacza? Że mój ojciec wrócił z mlekiem? Ha! Blisko! Ale nie. Oznacza to, że w końcu możemy użyć naszego trzeciego koloru w zaprojektowanej przez nas palecie barw. Czyż to nie cudownie? Ja się jaram bardzo, dlatego pobierzmy go sobie naszą pipetą i po raz kolejny obrysujmy te trójkątne elementy w środkowej i dolnej części włosów. Tak, nawet te zblendowane elementy, zgadzam się, że jest to trochę syzyfowa i nielogiczna robota, ale hej, ja też znalazłem ten sposób na rysowanie, na kolorowanie włosów w ten sposób w internecie i tam było tak to przedstawione. Nie denerwujcie się na mnie, ja tu tylko pracuję, nie? Dobra, ale koniec tego śmieszkowania. Chcę, abyście obrysowali dokładnie te same elementy, które ja teraz obrysowuję. Po raz kolejny zadbajcie o to, aby były one w miarę trójkątne i szpiczaste. Dodatkowo polecam wam, abyście zrobili je nawet kapkę grubsze, ponieważ tym razem chcę, abyście po zakończeniu ich obrysowywania zrobili taki blend z ich środka.
O, dokładnie chcę, żebyście zrobili to w taki sposób, jak ja teraz pokazuję na ekranie. A następnie, kiedy już obrysujecie i wyblendujecie całe te włosy, chcę, abyście jeszcze pocieniowali ich dolne części. Tak jak się cieniuje zwykłe przedmioty, czyli wiecie, jeżeli tutaj waszym zdaniem te włosy powinni dostać mniej światła, to narysujcie tam więcej ciemnych kosmyków, a jeżeli więcej światła, to narysujcie tam mniej ciemnych kosmyków. Te części również możecie lekko zblendować, ciągnąć blend przez ich środek. Kiedy góra i dół są już pocieniowane, nie zapomnijcie dodać naszego trzeciego koloru na sam czubek głowy, który, tak jak możecie zauważyć, jest jednym z najciemniejszych miejsc na naszej głowie. Dodatkowo tutaj również robimy obrys i blend przez środek. Voila! Właśnie zakończyliście piąty etap, co oznacza, że możemy przejść do przedostatniego, szóstego już rozdziału tego tutorialu. Mówimy oczywiście o... Jeżeli chodzi o te najciemniejsze kolory, to tutaj powiem wam, że możecie sobie z ulgą odetchnąć, ponieważ nie będziemy ich używać za wiele. Są one przeznaczone głównie do włosów znajdujących się z tyłu oraz do miejsc, gdzie słońce nie dochodzi, gdzie te włosy tak jakby nachodzą na siebie, dlatego ten kolor dodamy tutaj, tutaj oraz tutaj. W waszej pracy oczywiście wy dodajecie swój kolor tam, gdzie uważacie za stosowne. Z pozostałą dwójką kolorów zróbcie tak samo, dodając ich jeszcze mniej w pozostałych częściach włosów. Stosując je tylko i wyłącznie jako taki lekki akcent, dodatek i starajcie się, żeby za bardzo nie dominowały całości. No, chyba że naprawdę macie tak bogatą fryzurę, że ma wiele warstw i tam naprawdę z tyłu nie dochodzą te włosy, to wtedy może to światło, to wtedy możecie dodać trochę więcej tego koloru, ale głównie nie dodaje się go zbyt wiele. Dodatkowo możemy wrócić jeszcze do koloru numer 3 i użyć do stworzenia takich linii włosów. Niektóre z nich mogą się z czymś łączyć, inne zupełnie nie, mogą zanikać gdzieś w niebycie. To, co jest istotne podczas ich rysowania, to to, że z pomocą, po raz kolejny, przychodzi nam blend, za pomocą którego ruchem do przodu i do tyłu wtapiamy nasze kreski w fryzurę. Nie za mocno, żeby ich nie rozmazać i nie za lekko, żeby nie stworzyć takich zwykłych kresek leżących sobie gdzieś tam na głowie. Kiedy kreski i dodatkowe cienie są już gotowe, możemy w końcu użyć naszego dziwnie odstającego koloru. I tutaj znowu bez rewelacji wybierzcie sobie spray i tam, gdzie macie swoje najciemniejsze elementy, przelećcie tym kolorem lekko po tych obszarach, leciutko, tak żeby zrobić tylko i wyłącznie taką lekką smugę. No, to ten etap mamy już skończony, dlatego wreszcie po tylu strudzonych minutach możemy przejść do ostatniego już etapu, jakim jest
Warstwy! Cebula ma warstwy. Ogry mają warstwy. Cebula ma warstwy, dociera, ogry mają warstwy.
I Clip Studio Paint też ma warstwy, dlatego dzisiaj sobie z nich bezwstydnie skorzystamy. Więc tworzymy nową warstwę i od razu wybieramy taką oto opcję, czyli Clip to the Layer Below. Dzięki temu, pracując na warstwie powyżej, będziemy wpływać tylko i wyłącznie na to, co narysowaliśmy na warstwie poniżej. Następnie ustawiamy tryb warstwy na Multiply, po polsku to będzie chyba mnożenie. I wybieramy kolor, który nam najbardziej pasuje. Ja wybiorę kolor numer 2, ale wy wybierzcie jaki tylko chcecie. I następnie za pomocą sprayu znowu przejedziemy po tych elementach, które zaznaczyliśmy na samym początku, czyli pierścień pod czubkiem głowy, dół grzywki i sam dół włosów. Pamiętajcie, że zawsze podczas dodawania warstw z efektami warto jest pobawić się przezroczystością danej warstwy, zwłaszcza jeżeli uważacie, że nałożony przez Was efekt jest za mocny. Następnie znowu tworzymy warstwę i ustawiamy ją na Multiply i włączamy tryb pokazywany wcześniej. Wybieramy sobie ten niebieski kolor lub najciemniejszy kolor cienia, jaki mamy dostępny w naszej palecie i za pomocą sprayu nakładamy go w najciemniejsze miejsca naszych włosów. Nada to wtedy większej przestrzeni naszemu rysunkowi. Ilość jego użycia zależy od tego, jak skomplikowana i przestrzenna jest nasza fryzura. Ja nie mam jakoś bardzo skomplikowanej, dlatego nie użyję go za dużo. Po ukończeniu tej warstwy tworzymy kolejny layer, znowu włączamy Clip to the Layer Below, z tym, że w trybach warstwy włączamy Overlay. I do tego triku potrzebujemy koloru skóry, którego nie mam, ale za chwilę będę miał, więc dajcie mi sekundkę. Okej, jak mamy kolor skóry, to pobieramy go i za pomocą sprayu przelatujemy nim po końcówkach, ale tylko tam, gdzie skóra i włosy na siebie nachodzą. To daje nam taki efekt, jakby te włosy lekko się przenikały i odbijały kolor skóry. Kolejna warstwa i znowu Clip to the Layer Below. W opcjach warstwy ustawiamy Hard Light i wybierając nasz podstawowy kolor nasycamy go trochę bardziej i przelatujemy nim po tych oświetlonych miejscach. O właśnie tych. Przy tym etapie również polecam Wam się pobawić z przezroczystością warstwy. Inaczej możemy uzyskać taki zamglony efekt, co nie jest zbyt pożądane. Kolejna już piąta warstwa znowu zostaje przypięta do warstwy poniżej, a tryb warstwy ustawiamy na Add Glow. Potem pipetką wybieramy nasz podstawowy kolor i za pomocą sprayu nakładamy go tam, gdzie na naszym rysunku pada światło. W moim wypadku będzie to tutaj na górze. Oczywiście pobawcie się również z przezroczystością tej warstwy oraz możecie przelecić ją miękką gumką.
Następnie stwórzcie kolejną, normalną już warstwę i pobierzcie kolor, który powstał po zabawach z poprzednią warstwą. Niektórzy ludzie używają do tego rodzaju światła customowych pędzli, ale my nie jesteśmy jakąś bandą pierdolonych pizd, żeby używać jakiegoś customowego gówna. Nie! My, moi drodzy, jesteśmy po prostu, kurwa, biedni. Dlatego my do tego przedsięwzięcia użyjemy zwykłego, dobrego lassa. Tak samo jak zawsze pamiętajcie, aby przy nakładaniu sugerować się kierunkiem włosów. Po narysowaniu całości przejedźcie te bardziej oddalone od źródła światła fragmenty miękką gumką, aby, no wiecie, nie było to takie jednolite i wyglądało to bardziej naturalnie. Najlepiej, jeżeli nałożycie to światło tylko i wyłącznie na górną część włosów. Czemu? Bo wygląda to moim zdaniem dużo lepiej i mówię to z doświadczenia, bo jak możecie zauważyć, dodałem trochę tego światła na ten lewy kosmyk włosów, no i nie podoba mi się to jakoś bardzo. Po zakończeniu tych twardych świateł możemy dodać jeszcze takie pojedyncze włoski, aby nadać tej fryzurze nieco bardziej luźnego charakteru, ale to już zależy od Was, czy się na to zdecydujecie, czy nie. Utwórzcie ostatnią już warstwę, tryb Multiply i kliknijcie Clip to the Layer Below. Pobierzcie po raz kolejny nasz podstawowy kolor i nasyćcie go troszkę, a następnie za pomocą sprayu, czy G-Pena, ja użyję G-Pena, rozprowadźcie kolor po całych włosach i pobawcie się trochę z przezroczystością. Voila! Właśnie, skończyliście te włoski. Sprawdźmy to.
No, powiem wam, że scenariusza do tego odcinka to wyszło mi z jakieś 7 stron. Mam nadzieję, że ten filmik nie wyszedł za długi, ale co będzie, to będzie. Tak jak powiedziałem gdzieś po drodze podczas kręcenia tego odcinka, ten konkretny sposób, jak kolorować włosy, nie jest mojego autorstwa, a został przeze mnie podpatrzony od tego pana, do którego linki macie w opisie. Kanał jest anglojęzyczny, więc jeżeli wam to nie przeszkadza, to życzę wam miłego oglądania, a jeżeli jednak nie umiecie w angielski, to powiedzcie mi, jaki inny tutorial powinienem od niego przetłumaczyć i zrobić po swojemu. Dajcie mi też znać, czy chcielibyście, abym nagrał jakiś inny tutorial odnośnie rysowania, nie wiem, stóp, dłoni, czy z czym tam wy macie trudności. Jeżeli tak, to po prostu napiszcie mi o tym w komentarzach na dole, a ja wszelkie sugestie z chęcią przygarnę. Dajcie też znać, czy ten odcinek pomógł wam w jakikolwiek sposób polepszyć wasze umiejętności w kolorowaniu fryzury, czy był w jakikolwiek sposób przejrzysty i zrozumiały oraz proszę, dajcie mi też znać, co sądzicie o tych dwóch odcinkach, które dla was przygotowałem. Tutaj znajduje się odcinek, w którym to wrysowałem siebie w trzy różne sceny z trzech różnych anime, a tutaj znajduje się moja seria z rysowania i czytania fanfików. Mam nadzieję, że dziś odcinek wam się spodobał. Ja jestem Art, wy byliście wy. Trzymajcie się, cześć, do następnego i...
アリーベ・デルチ。